Firma Redo od szesnastu lat zajmuje się produkcją unitów stomatologicznych M I D I, które już znane są na rynku. Ponadto kompleksowym wyposażeniem gabinetów stomatologicznych w rentgeny punktowe z radiowizjografią, panoramy oraz osprzęt drobny typu kamery, skalery, piaskarki, również i meble medyczne. Ponadto autoklawy. W związku z tym, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku współpracujemy z firmą MELAG, promujemy tutaj na rynku polskim autoklawy parowe firmy MELAG. Od paru lat również współpracujemy z firmą PLANMECA i możemy lekarzom proponować już aparaty punktowe z radiowizjografią, jak i panoramy w pełnym zakresie, jak również unity, które firma produkuje. Na tegorocznych targach możecie tutaj Państwo właśnie obejrzeć model unitu M I D I, który jest już produkowany od początku, natomiast zmienia, można powiedzieć, ewoluuje w zależności od wymagań i potrzeb rynku. W tym roku pokazujemy na fotelu Teknoden, w związku z tym, że współpracujemy z firmą włoską Teknoden, który specjalizuje się tylko właśnie w fotelach stomatologicznych, a to w tym celu, żeby jeszcze bardziej uatrakcyjnić ten unit, jak i stworzyć najlepsze warunki do pracy lekarzom, a tym samym też poprawić stylistykę całego sprzętu, tym samym i jakość.